To były takie niezależne książęta, niezależne księstwa, jak na Śląsku.
Księstwa.
Tylko że na Śląsku te głowy koronowane książęce wchodziły w skład historii Polski, bo myśmy tam zawsze na ten Śląsk się oglądali, a na Pomorze mniej. Nie żenili się tutaj królowie z, z, książęt, z córkami Śląska, prawda?
Tak. Księstwo Pomorskie długo było niezależne.
I bardzo szybko te księstwa, zresztą wskutek wymarcia po linii męskiej, po mieczu, jak to mówiono, przeszły na teren Niemiec.
Tak.
I przez skutek po prostu, że żona była Niemka, pan właściciel tych księstw, Słowianin pochodzenia, no chociażby Szczecin i tak dalej, wymarł.
Tak jest. Mhm.
No i automatycznie przechodziło to, tak jak jedna z królowni po śmierci Bolesława Chrobrego wywiozła korona, korony królewskie do Niemiec.
Mhm.
Pochodzenia Niemka była, tu były rozruchy, było pogaństwo, ta warstwa inteligencji, jeżeli tak można powiedzieć, pseudo zeuropeizowanej, ale zeuropeizowanej, bo duchowni tylko byli wykształceni.
Mhm. Mhm. Tak. Tak jest.
Dietmar pisze, że w czasu Bolesława Chrobrego był na tym terenie książąt tutaj pomorskich i słyszy, że w Keracie idzie człowiek i śpiewa po łacinie. Ksiądz niemiecki, pisarz. I podchodzi do niego i pyta się, co po łacinie, co ty człowieku tu robisz? On mówi, jestem duchownym, który statek się rozbił i w myśl zasady, że co znaleziono na brzegu, jest własnością nie chłopa jakiegoś, nie jakiegoś wojownika, tylko naszego władcy księcia, no to ja jestem tu niewolnikiem i można tylko mnie wykupić teraz.
No tak. No tak. Pan Józinku, posłuchaj, a co wiesz, pamiętasz o swoim kuzynie, ministrze gospodarki drugiej R P? Bo wiem, że taki był, takiego znalazłem.
To znaczy jakim kuzynie?
Miałeś kuzyna o imieniu, już nie pamiętam, też Jan Połczyński.
Tak, to nazwisko.
Wyczytałem, że był ministrem, ministrem gospodarki w drugiej R P. Może nie pamiętasz teraz dokładnie.
Drugiej Rzeczpospolitej przed wojną był
Drugiej Rzeczpospolitą przed wojną.
Był, Leon był ministrem trzy
ministrem.
Leon.
razy, bodajże ministrem rolnictwa przy Piłsudskim, gdzie nikt przy Piłsudskim nie mógł wytrzymać, ponieważ tutaj był krewny Piłsudskiego, ojciec krewny tego Krzysztofa Dowgiały, który był najmłodszy z trzech synów Krzysztofa Dowgiały, krewny, który był córkiem, jego żona była Jezierska, a opiekunka Krzysztofa to chyba była siostra Jezierskiej, bo Ukraińcy tam zabili rodziców, tych trzech braci wychowywano i tu był Oskar, który jak się przyszło, to gadał w tym typie, czyli zapraszał
Tak jest. W rolnictwem. Właśnie. Krzysztofa Dowgiałły? Mhm.
Nie, jak to tam, czy tam w typie coś, co ty gawarisz, siada na tej żopie i nic nie gadaj.
<laughs> No tak.
Czyli operował słownictwem rosyjsko-litewskim, ponieważ mieszkali w Sisikach, zamek, dwa, dwie wieże prawdziwe,
Tak jest. Właśnie. Szysikach. A kim był ten Krzysztof Dowgiało? To nazwisko mnie interesuje.
no to wzięło, tam wszystkich wybito prawie, no ten, tutaj jest rodzina, rozrosła się, Dowgiałów dalej, pożenili się tutaj, oczywiście wcale nie powiedziane, bo wszystkie te małżeństwa są w dużej części nie w rodzinie, co najgorsze, powinny być w rodzinie inteligenckiej, ale cała masa tych ludzi pożeniła się z, zupełnie z przypadkowymi ludźmi. Przypadkowy człowiek może być nawet na studiach, skończy te studia czy nie, czym skorupka za młodo nas usiąknie, to będzie mówiło tak jak ta tak zwana opiekunka, ponieważ powiedzmy tutaj wzięta z ulicy, ponieważ z, Lit- z Ukrainy szukają każdej pracy, a, in, a innej nie mogą dostać, więc biorą tą, teraz się ich szkoli, są bardziej uprzejme i bardziej, ale to nie przeszkadza, żeby chorego, którego trzeba jak jajko, prawda, a nie jak worek do kartofli, w najlepszej wierze.
Oj, kropieństwo, no. Tak. Się potraktowała bez szacunku, bez godności. Przez to biorą co jest, nie? Ale okropnie. Tak jest.
Od wycierania ręczniki nie są na przykład krochmalone, są bardzo trudne tego. Jeżeli się przejedzie po oczach, to można tutaj uszkodzić, a ile razy tą przejechano mi, czy, czy powiedzmy, mówię już tam nos, to się nie odleci, ale no to szybko się wyciera, a to samo z ubieraniem, rozbieraniem, ponieważ nie ma czasu, jest za mało personelu
Można wzranić. Tak jest. Gdzie po twarzy ci przejechano ręcznikiem?
Wszystko na szybko idzie.
fizycznego, administracja jest rozbudowana, która,
Czyli polskie rządy. <laughs>
nie, która żyje w swoim świecie, prowadząc to bardzo dobrze administracyjnie, bo jest dużo tego, a po prostu brakuje
Czy to jest hosp... To jest hospicjum?
Nie, to jest dom opieki.
po, po, po iluś,
To jest dom opieki. To jest dom opieki.
Nie myl tutaj.
No, nie dlatego pytam, bo nie wiem.
po
No, no dobrze, dobrze.
kilkunastu latach ludzie, którzy przyszli tutaj o lasce jak ja, są w stanie agonalnym niektórzy.
No tak.
Mhm.
Więc jak już jest zupełna kla, tak zwana klapa i to i brak, chodzi o odpowiedzialność, to się wysyła do szpitala, gdzie kończą życie, albo tu, ale tego nikt nie wie, bo nie tylko siostra powie, on umarł, nie żyje,
Mhm.
Aha.
albo nie widzę, wszystko się zmienia konkretnie, a po drugie ci ludzie żyją tylko ze sobą.
Mhm.
Żadnych, tu jest piękna zrobiona świetlica, kawiarnia. Ja byłem na Cyprze w ośrodku wypoczynkowym dla klasy średniej, czyli powiedzmy żony listonoszy, sklepikarzy, aptekarzy, nie jakiś tego, ale ludzie, którzy z klasy średniej, której w Polsce de facto nie ma.
Tak jest. Klasy średniej, tak. Oczywiście.
Przykład Bilkę przed wojną. To był, czy krawiec jakiś był słynny. Im, im, musiał sobie klientelnie zrobić, bo się szyło wszystko. Ubrań gotowych było bardzo mało. Czy każdy inteligent musiał sobie uszyć sam, znaczy uszyć dla siebie, to było zrozumiałe.
Surdut albo ten, frak.
No i w rezultacie, wracając do tych małżeństw, olbrzymia masa ludzi przeszła wskutek wybicia inteligencji i w ogóle w Powstaniu Warszawskim przez Rosjan na gułagach, przez Niemców, niesamowitą ilość w Dachau, Oświęcimiu, nie tylko Izraelitów, bo jak się mówi Żydów, to się zaraz obrażają, a to jest nacja narodowa przecież. I w rezultacie ze wsi, wskutek zmian gospodarczych, które następują we wszystkich państwach. W Stanach Zjednoczonych nastąpiło to samo. Olbrzymie masy farmerów zlikwidowało swoje gospodarstwa i po horyzont są pola uprawne pszenicy, po horyzont kilkaset hektarów, kilkadziesiąt i tak gdzieś się, a nie ma jakichś małych, małych osad, gdzie nazywano to jest powiedzmy jakaś polska wieś czy polskie miasto w Chicago, całe dzielnice były polskie. Tu miałem, mam książkę taką gdzieś z tego okresu, właśnie gdzie tam pojechał szukać swojego, swoich krewnych, którzy tam zostali, zangliczyli się i nie, jeszcze nie wymarli. I setki ludzi, tysiące ludzi przeniosło się do miast, gdzie nastąpiła polaryzacja narodowa, a w Polsce kulturalna. Ale czym skorupka za młodo nasiąknie, tym na starość trąci, więc dopiero jak z Murzynami, gdzie jest katastrofa. Będąc w Otwocku, spotkałem z pochodzenia z Ukrainy córkę, jak podawała pastora, miała, o ile mi wiadomo, tak jak ona sugerowała, obywatelstwo rosyjskie z czasu wojny, polskie i amerykańskie. Wzięto ją prawdopodobnie w tym okresie, gdy Gomułka wrzucił ludzi. Ona miała jakieś studia. Niezwykle w typie zasady wasze ulice, nasze kamienice. Była tak kuta na cztery nogi, że siedziała za mną, nie było człowieka w stoliku osobno. Olbrzymią ilość tych, którzy umieli myśleć, zapraszała do siebie do pokoju i traktowała jak dyrektor pracownika na zachodzie, który chce przejąć scenotpiskę, powiedzmy.
Kim ona była dokładnie? Ta pani kim była dokładnie?
Słucham?
Ta pani kim była?
Co było? Ona obywatelką amerykańską, polską i rosyjską.
No. Aha, i to ją poważ...
I co pewien czas wyjeżdżała do Stanów Zjednoczonych, ponieważ mimo że miała swoje meble, przenosiła się z pokoju do pokoju, nie mogła dać tej atmosferze polskiej sobie dać rady.
A jak się nazywała?
Nie pamiętam.
Pamię... Mhm, ciekawe.
Nic, jak mi nawet pięty przypilano, to nie pamiętam. Po prostu zapraszała mnie, szereg razy powiedziała, niech pan wyjdzie, proszę się wynosić z pokoju. Więc ja spokojnie wychodziłem. Mówiłem dziękuję i wychodziłem. Za dwa tygodnie mówiła, proszę do mojego pokoju na rozmowę, tak jak to mówi się dyrektor wzywa. No i były pytania. A ja oczywiście jestem trochę zorientowany, na przykład miała jakąś taśmę i tam szła jakaś melodia. Ja no przypadkiem, zbieg okoliczności, opatrzności i tak dalej, mówię, to jest Kalman, opera Kalmana. Tego nikt nie słucha dzisiaj, bo to były w dziewiętnastym wieku, w Niemczech przede wszystkim.
Mhm, mhm.
No ona mi bardzo dobrze, bardzo dobrze. I przez to ona mnie tolerowała, że ja jak z wami mogę rozmawiać, to ja mogłem wiedzieć, wiem mniej więcej, co się w Rosji działo ogólnie, tak jak my wiemy z opisów. Bo kto
Tak jest.
No tak.
wrócił z tych gułag, to albo był zupełnie zgłupiały, albo w ogóle nie,
Tak jest.
Oszalały, tak.
o ile wrócił.
Tak jest.
Więc wiadomo.
Tak jest.
I, i teraz wracając do tych spraw, znałem szereg ludzi w mojej rodzinie, którzy jedni pokończyli, na przykład jest żona mojego kuzyna. Mamy brat miał syna, Jacka, który w trzydziestym dziewiątym roku nie zdał, nie miał jakichś specjalnych predyspozycji naukowych i mój dziadek oddał go mamy ojciec. To było sześć tysięcy hektarów i tu hrabiowski. Oddał go kupiony w Rzymie w dziewiętnastym wieku podobnym, tak.
Mhm. Mhm. W Rzymie?
Za jakąś sumę pieniędzy na odbudowę spalonego, gdzie się zlasowały kolumny, podobno, jak mi mówiono, oczywiście nie wiem, czy prawda, Bazyliki Świętego Pawła za murami, bo tam w dziewiętnastym wieku się spalił ten cały, z czasów pierwszych chrześcijan z Konstantyna kościół, odbudowano go w tym stylu, gdzie były przeróbki różne Konstantyna, kolumny dano marmurowe, a nie jakieś takie, co się rozlasowały od ognia.
Mhm. Mhm, mhm. Mhm. Mhm.
Marmur może popękać, ale się, ale się nie, nie, roz, nie
Oczywiście.
Nie roztopi
roztopi po
Nie roztopi się, tak,
się, nie.
prostu. A
No.
tak, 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 nie rozleci.
tamte kolumny się topiły po prostu z Konstantyna.
Mhm.
Były też postawione za co miał po prostu, bo jego żona też wybudowała na ruinach jakichś...
Mhm.
A, Rzymianie wybudowali na ruinach kościoła, no, czyli grobu świętego, czyli nie bardzo tam, gdzie jest dzisiaj Kamień, którym rzekomo Mahomet wstąpił do nieba w, w Jerozolimie. Gdzie wybudowano, tam było świątynia.